Dobra, chyba działa. I miałem nagrywać od 10 sekund i widać, że ja tego długo nie robiłem, dlatego że ja sobie strzeliłem zdjęcie zamiast zacząć nagrywanie, ale dobra, to już w sumie nieważne. Wiedziałem, że tak będzie, że odpalę nagrywanie, ja w sumie nie będę wiedział, co mam powiedzieć, więc ja mogę zacząć od tego, że jestem kurwa chory i w sumie tak jak wszyscy w moim otoczeniu, dlatego że przychodzę do zajęcia, jeden z gorączką, jedna kaszle, jeden smarka, a ja kaszlę i smarkam, jeszcze brakuje mi gorączki, chociaż ja mam w sumie tak, że jak choruję, to zawsze tę temperaturę mam jakąś za niską, zawsze mam jakieś 35,5 i coś takiego, więc już chyba całe życie jestem nieżywy tak naprawdę. Nie nagrywałem nic jakieś 2 lata. Ogólnie to ja miałem taki plan, żeby po prostu wykurwić z tej Polski i sobie tam zacząć kompletnie nowe życie, gdzie ja pójdę pracować w jakimś magazynie i będę zapierdalał po 12 godzin na dobę, żeby się jakoś utrzymać, a tak w międzyczasie będę sobie podróżował tu, podróżował sobie tam i będę nagrywał jakieś fajne vlogi, ale kurde, wyszło jak wyszło, że jednak niestety zdałem wszystkie egzaminy na oceny czwórki i oceny piątki, więc pomyślałem sobie, nie no kurde, jak tak zajebiście mi idzie, no to ja chyba tam zostanę jeszcze. No i będę się dalej męczył przez kolejne jakieś 2 lata na tym moim ukochanym uniwersytecie, żeby dostać mój papier. I jak ja dostanę mój papier, chociaż nie wiem, czy to się wydarzy, dlatego że jeżeli mam za zadanie napisać jakąś opowieść albo coś innego, to są problemy, więc ja sobie nie wyobrażam pisać żadnej pracy naukowej na jakieś 50 stron. To by była jakaś masakra. Znaczy, to by była jakaś masakra, to będzie masakra. Ja wiem, że ja będę płakał o wiele częściej niż robię to teraz. Ostatnio sobie obejrzałem kilka moich starych filmików, starych, to znaczy zależy jak zdefiniować starych, dlatego że moje pierwsze filmiki były na tej platformie jakieś 8 lat temu, potem były 3 lata temu, które są aktualnie na niepublicznym, ale oglądałem sobie takie filmiki ostatnie, które nagrywałem jakieś 2 lata temu i ja pamiętam, że jak je wstawiałem, ja się podpisywałem moimi rękoma, że ja byłem z nich cholernie dumny, a ja teraz na nie patrzę i co to kurwa jest w ogóle? Tak mnie jakoś po prostu ściska z zażenowania, jak ja oglądam te moje różne rzeczy. Ja sobie myślę, co ty żeś robił wtedy? Co to kurwa ma być? A potem tak sobie myślę, tak patrzę i mówię sam do siebie, ty się kurwa nic nie zmieniłeś. W swoim życiu obejrzałem bardzo dużo wywiadów, jakichś takich filmików samorozwojowych, ale jeżeli był jakiś wywiad z osobą, która zajmuje się takimi rzeczami jak właśnie samorealizacja i tego typu gówna, to często pojawiało się takie pytanie, czy człowiek jednak się zmienia, czy jednak się nie zmienia. I to zależy. Z jednej strony ewoluuje i może ewoluować, jeżeli chodzi o umiejętności i różne pojęcia. Może też często zmieniać zdanie i wierzenia, ale jeżeli chodzi o taki temperament, to Moim nawykiem od paru dni jest wstawanie i wysmarkiwanie 10 chusteczek naraz. Ja oczywiście jako osoba posiadająca mózg i która jest w stanie go wykorzystywać w najmniejszym procencie, jestem w stanie stwierdzić, że na przykład u danego youtubera podoba mi się to, nie podoba mi się tamto, bla bla, siamto, stramto. I ja sobie potem w głowie robię listę rzeczy. Jeżeli ty będziesz nagrywał jakiś film na YouTubie, to ty tak nie rób. A potem ja odpalam kamerę. Ja popełniam dokładnie wszystkie te same błędy, które popełnia youtuber. W sensie wszystkie te same błędy, wszystkie rzeczy, które mi się nie podobają u innych. Powiem wam, że jeżeli sami zaczęlibyście nagrywać różne rzeczy, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że byłoby z wami dokładnie to samo. Na przykład nigdy nie jarało jakieś takie oglądanie filmów typu hej, to jest mój pierwszy vlog, ale jestem podekscytowany, będę wrzucał to, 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 to. Ale z drugiej strony, jak ja nagrywam różne filmy, które głównie opierają się na moim życiu, a w moim życiu dzieje się to, że ja zaczynam jakiś kanał, to faktycznie chcę się podzielić tą informacją. Ja wiem, że ten film jest w sumie taki do dupy i czy ja jestem z niego aktualnie zadowolony i czy ja bym chciał, żeby tak wyglądał mój kanał. Jakoś niespecjalnie, jakoś mówię, totalne gówno, po prostu żadnych konkretów, nic. No ale z drugiej strony sobie myślę, że ten filmik jest taki dla mnie i to jest taki filmik przypominający, jakie ja wyznaję w sumie wartości w moim życiu. I możliwe, że do tego momentu dotrwało parę osób, ale jednak dotrwała najważniejsza, dlatego że ja dotrwałem, a ten filmik jest dla mnie. Ale jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to w sumie możesz oglądać dalej, jakoś się specjalnie nie obrażę. <laughs> Każdy w swoim życiu ma jakieś cele, wyznaje różne wartości i na pewno chciałby osiągnąć coś w życiu. Coś, w sensie coś. Tylko nie zawsze ma się do czegoś Ojej. Ej! Co tam? Sama się o to prosiłaś. Skończyło mi się miejsce na karcie, musiałem powywalać parę rzeczy z tej kamery. Jak ja oglądałem, co tam jest, to tam są jeszcze jakieś vlogi sprzed 3 lat i miałem jakieś takie flashbacki. Co tam? Ja cię tu odstawię. W sumie to mogę jeszcze podać kolejny przykład takich rzeczy, które mnie wkurzają u innych, a które sam robię. Na przykład jakieś takie różne tiki nerwowe. Ja pamiętam, jak ja miałem za zadanie nagrać życzenia dla mojej trenerki, dlatego że drużyna ogarnęła, że możemy zrobić tak, że na urodziny naszej trenerki każdy nagra życzenia i to potem skleimy w jedną całość i damy do obejrzenia. I ja chciałem nagrać to z moim psem, bo w sumie jakoś nie chciałem być sam przed kamerą. I ja wziąłem mojego pieska i za każdym razem, jak włączałem nagrywanie, to moim tikiem nerwowym było takie coś, że ja zaczynałem tego psa drapać. I jak ja potem oglądałem to, co ja nagrywałem, to ja: co to jest kurwa za szum jakiś? A ja potem patrzę, że mój pies robi. No to ja potem ogarnąłem, że za każdym razem, jak Włączyłem nagrywanie, to faktycznie ją drapałem i ja potem próbowałem nagrać bez tego. I jakoś miałem, mimo że ja w ogóle nie nagrywam z psem, to jakoś w nawyk mi weszło to ciągłe jej drapanie za każdym razem, jak ją nagrywam. A wracając do tematu, to ja chciałem powiedzieć, że każdy z nas chciałby coś w życiu osiągnąć i kimś być, ale nie każdy ma do tego predyspozycję i choćbyśmy się zesrali, to pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie przezwyciężyć. Na przykład ja mam problem z wysławianiem się i byciem jakimś takim cool. Ja bardzo rzadko korzystam z Instagrama, ale niektóre profile to są takie cool nastolatki, którzy mają w sobie wywalone i możliwe jest to, że interesują mnie takie profile, dlatego że ja zawsze chciałem taki być, a nie zawsze potrafiłem. I choć miałbym się zesrać, to będzie mi cholernie ciężko przezwyciężyć parę rzeczy, żeby osiągnąć jakikolwiek sukces na YouTubie, ale zależy, jak się definiuje sukces, bo mogę mieć 150 tysięcy milionów, kurwa, obserwujących, a wciąż być niezadowolonym i z jednej strony siedzi to w naszej głowie, a w drugiej nie, no jest jakaś granica, nie? Lepiej mieć te 150 tysięcy milionów obserwujących niż nikogo. Ale wszystko w swoim czasie. Chciałem nagrać filmik, który będzie trwał jakieś 3 minuty, ale wyszło jak zwykle. A i tak jeszcze o ponad połowie rzeczach nie opowiedziałem i w sumie wywalone. Ale chciałem tylko powiedzieć, że to, że teraz nagrałem coś, to się do tego nie przyzwyczajajcie. Pożegnamy się? Ty nie masz żadnych marzeń, co? Ty musisz się wyspać, najeść i wysrać. Jesteś szczęśliwa. Pa. Tutaj powinien być koniec filmu, ale patrzcie, jakie mam zajebiste słuchawki. Teraz jak montuję ten film, to dotarło do mnie, jak bardzo jestem nieogolony, jak bardzo to wszystko widać na filmach, więc powinienem o to trochę zadbać. A raczej trochę bardzo. W zeszłym roku się ogarnąłem psychicznie, w tym roku muszę się ogarnąć fizycznie i będzie zajebiście. Nara.